Siemanko, z tej strony Bella i witam Was znowu <laughs> w toalecie Vito i Bella House. Słuchajcie, jest 9:20, za 10 minut pierwsza tura ludzi wchodzi i słuchajcie, ja dopiero się skończyłam ogarniać, szybko jakieś kreski zrobiłam, takie krzywe, ale mam nadzieję, że tego nie będzie widać. Oko mam tutaj przekrwione, w sensie mi naczynka pękły, bo spałam dzisiaj tylko 2 godziny. Jestem bez w sumie łyku wody, jedzenia, więc idę to szybko nadrobić i mam nadzieję, że coś tam Wam pokażę w międzyczasie, a jeśli film Wam się spodoba, to zostawiajcie łapy i subskrybujcie kanał. Ogarnąłeś te lasery?
Co?
Ogarnąłeś te lasery? To może przeczytamy, co?
Nie wiem.
Idę ogarnąć takie lasery do strzelania. Gdzie one są? Gdzie one są? Gdzie one są?
Co?
Lasery, to chciałam poczytać instrukcję.
O Jesus.
No to nie jest misja. Dobra. W takim razie YouTube. YouTube.
Mówisz do mnie czy do siebie?
Do siebie. How to use.
Stresujesz się?
Nie, bo my chcieliśmy, wiesz, podzielić się na teamy i żeby strzelać do siebie jakoś na punkty, bo masz te blaszki takie na klatkę, nie?
No pewnie. Nie no, z tymi autami.
No moi kochani, jesteśmy już po pierwszej turze fanów i powiem wam, że było mnóstwo dziewczynek, a jeden rodzynek, jeden chłopczyk. Nie pamiętam dokładnie <laughs> ile dzieci było. Ale powiem wam tak, że może nie wiem, 14, nie wiem, nie będę mówić, nie chcę skłamać. No więc słuchajcie, bardzo szybko nam ten czas minął. Skorzystaliśmy prawie z każdej aktywności. Było mega, mega w ogóle hardkorowo. <laughs> Nie wiem, co ja mówię. Przydałoby się coś zjeść, powiem wam, bo nadal nic nie zjadłam, ale piję sobie kawkę właśnie. No i czekamy na kolejne osoby. Kolejna tura jest o godzinie 11, a jest godzina 10:46. I teraz dzieci będzie 2 razy więcej. Prawie, słuchajcie, limit osób. Więc lecę dalej. Fajnie, że mamy lody, możemy się ochłodzić w razie czego. Ale w sumie najpierw byłaby wskazana kanapeczka. Kolejna tura za nami, słuchajcie. A kolejni czekają przed drzwiami już. Powiem wam, tura z godziny 12:30. Już jestem padnięta, jestem na maksa głodna. Gdybym się najadła, to byłoby o wiele, wiele lepiej. No i dziewczyny się ze mnie śmiały właśnie z tej grupy, że mogły przynieść mi makaron, także na pewno jeśli to oglądają, to będą wiedziały, o kogo chodzi. To serdecznie pozdrawiam. No i też nagrywałam sobie z wami relacje na Insta i tak dalej, powrzucałam zdjęcia, było fajnie, zadawaliście dużo pytań, <laughs> mówiliście bardzo dużo, ja wam odpowiadałam. Gadaliśmy sobie, Zwiedziliśmy bardzo dużo Vito i Bella House. No i ogólnie jest fajnie, słuchajcie. Chciałabym, żeby Was było widać właśnie na filmie, ale słuchajcie, chodzi o to, że jak są dzieci widoczne na filmie, to zablokowane są od razu przez YouTube'a komentarze. A ja idę obczaić, czy coś jest do jedzenia, bo rano zjadłam pół ciastka. I co? I nic. W sumie już mam taki troszeczkę zjazd, jak ja to mówię. Ale chyba jeszcze tylko dwie albo trzy tury, nie wiem. To była po prostu, wiecie co, największa grupa. Największa. To było 34 osoby, a limit był 35. Więc bardzo dużo osób. I bardzo krzyczeliśmy, piszczeliśmy, bo właśnie chciałam, żeby były takie relacje. Więc ogólnie wiecie, teraz jest nagle cisza i ja tak no czuję to zmęczenie, ale spoko. Wy czekaliście na to długo, więc będę zaraz z powrotem fresh dla Was. Może wypiję kawkę albo właśnie zimną lemoniadę, albo zjem loda, bo słuchajcie, mamy pyszne lody i mnóstwo osób bierze truskawkowe sorbety. Ja idę spać, słuchajcie. Jestem padnięta. Zjadłam jeden kawałek pizzy po tej turze. No i spoko, lepiej się czuję, ale przydałoby się zjeść więcej i coś konkretniejszego. Wszyscy zadowoleni. Później oczywiście, jak jeszcze dam radę, to wam taką pełną relację opowiem z całego dnia. Jeszcze dwie grupy przed nami o 15:30 i chyba o 17:00. Więc tak ogólnie pół godzinki niby mamy zazwyczaj przerwy, no ale tak naprawdę skracamy sobie tą przerwę, bo już tak dużo osób się zbiera przed budynkiem. Może nie chcemy, żebyście czekali, więc wiecie, zanim się wejdzie i tak dalej, zanim zrobi się autografy i zdjęcia, no to po prostu was puszczamy. Także jest mega fajnie, słuchajcie. Leżę sobie na kanapie. A za mną tak to wygląda. I pójdę. Może coś jeszcze zjem. Dobra, słuchajcie, koniec. Koniec na dziś, godzina 18, koniec na dziś. Wszystkie tury właśnie dzieci za nami. Ja kończę loda w takim wielkim wafelku. Smak agrestowy, więc jestem ciekawa, czy ktoś z Was lubi smak agrestowy. No i tak postanowiłam się przejść troszeczkę po naszym lokalu i Wam pokazać, jak to wygląda. Jutro jeszcze drugi dzień, więc no jak domyślacie się, ten film będzie taki sklejany, więc na dziś to już koniec. Wyglądam tak, <laughs> czyli nie wiem w sumie jak. Jestem bardzo zmęczona, powiem wam, ale nie wiem, czy to widać. No, także słuchajcie, końcóweczka. <laughs> Zobaczę tylko, czy tutaj się dzieci bawiły zabaweczkami. Bo słuchajcie, mamy tutaj też kącik oczywiście dla takich niemowlaków. No i ogólnie dzieci w takim już jeszcze mniejszym wieku.
One też mają zabawki, mają co robić, mają czymś się bawić, więc też takie dzieci tutaj zapraszamy, oczywiście z rodzicami. Ale chyba takich dzieci nie było dużo, może dwójka, trójka maksymalnie, no a reszta to takie dzieci, które szły z nami na górę. Więc się tam wspólnie bawiliśmy. I jeszcze póki pamiętam, to słuchajcie, ważna informacja dla Was, że my nie byliśmy 15 minut z Wami, tak jak tam Vito na tym moim filmie wspólnym Q&A odnośnie tego Vito i Bella House powiedział, że 15 minut, tylko nie, słuchajcie, byliśmy z Wami całą godzinę, słuchajcie, calutką godzinę byliśmy z Wami i podpisywaliśmy zdjęcia, dawaliśmy Wam autografy, na różnych rzeczach się podpisywaliśmy, no i przede wszystkim bawiliśmy się razem wszyscy w bawialni, no i zdradziliśmy Wam też nasz sekret właśnie tym osobom, które były tutaj z nami na oficjalnym otwarciu Vito i Bella House, bo znały tak całkowicie właśnie nasz sekret. Nie ma co przedłużać, tęsknię za Fipcią i właśnie przede wszystkim właśnie ze względu na Fipcie wracam do domciu, do mojego koteczka i widzimy się jutro. Dobra, w końcu do Was się odezwę, bo w sumie nie wiem, czy to rano zrobiłam. Za nami trzecia albo czwarta tura, już nie pamiętam. Była bardzo duża grupa, ponad 20 osób, może 23. Było mega intensywnie, powiem Wam, ale fajnie. Takie grupy duże są ekstra. Dzieje się, słuchajcie, na górze. No cóż, wspólnie się bawimy, bo nie wiem, czy to powiedziałam już wcześniej, ale wspólnie się właśnie razem z Wami bawimy. Tak jak mówiłam, że będę zjeżdżać z Wami na zjeżdżalni, to właśnie zjeżdżam. Jesteśmy też w każdej części razem z Wami ciągle przez godzinę, przez cały Wasz czas w Vito i Bella House. Jesteśmy ciągle z Wami. Oczywiście nie zapominamy o autografach, zdjęciach i tak dalej. Możecie nam zadawać pytania, zawsze na nie odpowiadamy i tak dalej. Rozmawiamy też z Waszymi rodzicami, więc przy okazji, <laughs> póki pamiętam, bardzo się cieszę i bardzo dziękuję wszystkim rodzicom, którzy mówią właśnie nam takie no, miłe słowa.
Cieszę się, słuchajcie, bo oczywiście najważniejszy jest uśmiech dziecka i że dziecko jest zadowolone. Jeśli dziecko jest zadowolone, to i rodzic też, ale dla mnie też jest bardzo ważne zdanie rodzica, bo jednak jest to dorosła osoba i słuchajcie, bardzo mnie cieszy, jak się rodzicom podoba, a ciągle słyszymy coś takiego w każdej turze osób. Zawsze są jacyś rodzice, którzy powiedzą, że mega miejsce, że takiego miejsca jeszcze nie było, nie byli w takim miejscu. No i cóż, chcecie, żebyśmy otwierali <laughs> takie coś jeszcze gdzieś głębiej w Polsce właśnie, więc no, zobaczymy, może się uda. Na razie niech to się dobrze rozkręci, także zapraszam serdecznie w te miejsce, kogo jeszcze nie było. Ono oczywiście będzie ciągle otwarte, teraz jest oficjalne otwarcie, dlatego jesteśmy my. Widzę, że zaraz druga grupa wchodzi, słuchajcie, i to będzie taka jedna grupa ostatnia już przed naszą dużą przerwą, bo jest, słuchajcie, 13:48, za 12 minut wchodzi jedna jeszcze grupa. Ona będzie chyba troszeczkę mniejsza, ale nie pamiętam, ale niewiele mniejsza. Jedziemy do domu, bo słuchajcie, chyba 3 godziny jest przerwy. Jedziemy szybko do domu, ale nie będziemy się obijać, tylko musimy na dziś jeszcze przygotować filmy, bo tak naprawdę w sobotę nie mieliśmy filmu, więc na dziś chociaż rzucimy ten film. Ja już miniaturę mam gotową, Vito chyba też ma miniaturę gotową, więc musimy nagrać film i zmontować go, zdążyć rzucić. No i ja marzyłam też o obiedzie, słuchajcie, jakimś. No ale cóż, ja nie byłam nigdzie w sklepie ostatnio, żeby sobie coś ugotować, więc nie wiem, czy zdąży przyjść jakieś zamówione jedzonko, ale mi ładnie na tle różowego, żółtego, <laughs> tak nieskromnie powiem. No a teraz słuchajcie, zaczynamy, a ja jeszcze chciałabym chociaż raz się napić, bo od tego ciągłego gadania jest, no zasycha w gardle. Dlatego też mam gumę, bo dzięki żuciu gumy produkuje się ślina, dzięki czemu nie jest sucho w gardle. Więc lecę. I widzimy się potem jeszcze. Na dzisiaj to już koniec. Wszystkie tury już były. Ostatnia grupka była mała, ale słuchajcie, bardzo, bardzo dużo biegaliśmy, więc troszeczkę się <laughs> namęczyliśmy, ale było warto, było bardzo fajnie. No i cóż, ogólnie podsumowanko. Bardzo się cieszę, że udało się nam spotkać. W końcu chyba ponad rok czekaliśmy na siebie <laughs> nawzajem, więc świetnie, że udało nam się spotkać. Razem się pobawiliśmy, tak jak już mówiłam, godzinka, więc nie będę się powtarzać. Było mega świetnie. Podpisywaliśmy wam wszystko i z Bella Style nawet podpisywałam, słuchajcie, pluszowe plecaczki. Też dziewczynki chciały właśnie, żebym plecaczki pluszowe podpisywała. No i też słyszę, że pukają dzieci właśnie do Vito i Bella House. Zebrali się pod budynkiem.
Więc pewnie to są dzieci ze Szczecina. Zaraz będziemy stąd właśnie jechać, więc pewnie sobie z nimi jeszcze zrobimy focie, może coś tam podpiszemy. Właśnie muszę pisaka jeszcze wziąć, bo już oddałam. No i ogólnie słuchajcie, bardzo fajnie. Dziś już chyba nie będziemy pracować, już nagrywaliśmy dzisiaj filmy. Dzisiaj się jeszcze pobawię z Fipcią. Fanarty wasze odbiorę jakoś w tygodniu. Już dzisiaj nie będę tego brać, bo wielki karton się uzbierał, słuchajcie. Więc bardzo dziękujemy wszystkim za te fanarty. Było mega, bardzo się cieszę, że się tutaj zjawiliście. No i przede wszystkim też dziękuję rodzicom, którzy zabrali swoje właśnie pociechy i opiekunom, którzy zabrali swoje pociechy tutaj do nas, do Vito i Bella House. Cieszę się bardzo, że Wam się podobało i właśnie też szczególnie rodzicom. Dziękuję bardzo za Wasze zaangażowanie, za Wasze miłe słowa i tak dalej, i tak dalej. Spędzony razem czas. No i cóż, pewnie więcej bym jeszcze pogadała, ale słuchajcie, jednak już tak coraz mniej energii jest, jak już teraz się siadło, to wiecie, już tak bardziej do spanka albo po prostu do odpoczynku. No a jutro nie ma wolnego, tak jak wspomniałam, jest jeszcze YouTube. Przede wszystkim YouTube, więc trzeba nagrywać filmiki. Ja mam jeszcze chyba dwa zaległe, więc muszę to nadrobić. No i też zmontować do Was tego vloga. Także ja się, słuchajcie, z Wami żegnam. Na Insta jeszcze stworzę taką wyróżnioną relację z tego miejsca, więc zapraszam Was, tam będziecie mogli wpaść i sobie obejrzeć, jak to wszystko tutaj wygląda. A to jest, słuchajcie, chyba Krystyna, nie pamiętam. <laughs> Ciągle się bałam, że słuchajcie, to jest dziecko i że wpadłam na dziecko, a to jest przecież manekin, a tutaj jest Michael ze mną. <laughs> Masakra. Dobra, także słuchajcie, ja się z wami żegnam. Subskrybujcie i lajkujcie. Pa, pa!